Słuchaj, człowieku, słuchaj uważnie, bo drugi raz nie powtórzę. Oni są blisko. Czujesz ten przeciąg pod drzwiami? To nie wiatr, to ich oddech, cichy, jak szept paznokcia sunącego po szybie. Nazywacie ich elfami, jakby to byli bohaterowie z bajek. Gówno prawda, to drapieżniki w aksamitnych skórach. Uszy mają ostre nie dla urody, ale by lepiej słyszeć, jak bije twoje serce, gdy wchodzą do pokoju. I właśnie teraz, uszaty, mówię też do ciebie. Tak, do ciebie, skoczku z promocji. Nie myśl, że się wymkniesz. Ich kroki? Nie usłyszysz, nie muszą chodzić. Suną przez cień, przylepiając się do ścian jak plamy, których nie zmyje żadna ludzka modlitwa. Ty, króliku, myślisz, że jak siedzisz w kącie, to cię nie widzą? Siedzisz, jakby ci się system zawiesił. Zaraz ci zrobię reset łapą na pysk. Zobaczymy, czy się odblokujesz. Wiesz, dlaczego zawsze patrzę w róg pokoju, gdzie nic nie ma? Bo tam właśnie stoją i patrzą, czekają, a ty gapisz się jak filozof na sens życia, jakbyś chciał ich zagadać. Chyba muszę ci przypomnieć hierarchię domową. Najlepiej przez kontakt z kapciem w trybie ekspresowym. Otworzysz oczy o trzeciej nad ranem i zobaczysz cień, który nie powinien się ruszać. To nie koszmar, to zapowiedź. A jeśli usłyszysz ciche, przeciągłe westchnienie tuż przy uchu, nie odwracaj się. Nigdy się nie odwracaj, bo ostatnie, co zobaczysz, to te pieprzone, zimne oczy bez powiek, w których odbija się twój strach. I wtedy, króliku, nie pomogą ci twoje skoki. Jeszcze raz zjesz moje chrupki. A zrobię ci takie trzy okrążenia pokoju bez dotykania podłogi, że elfy zaczną klaskać. Ja? Ja mogę szczekać, warczeć, rzucać się na ściany. To wszystko, co mogę zrobić. Ale ty, ty masz wybór. Zgaś światło, zamknij drzwi i nie patrz w okno. Bo jeśli spojrzysz, zobaczą cię. A jak cię zobaczą, to już nigdy nie będziesz sam. A ty, uszaty, pamiętaj, ostatni raz cię ostrzegam. Następna lekcja będzie z patelnią.